Jesteśmy dziś na realizacji u klienta indywidualnego w Warszawie. Będziemy montować dwie jednostki klimatyzacyjne typu split marki Sinclair. Montaż podzielony jest na dwa etapy. Pierwszy etap to montaż instalacji w trakcie remontu, który pozwoli nam na ukrycie instalacji w ścianach. Drugi etap to montaż jednostek po zakończeniu remontu. Urządzenia o tej wydajności chłodniczej idealnie sprawdzą się w pomieszczeniach, w których przewidziana jest instalacja. Sypialni o powierzchni 15 m² i salonie o powierzchni 30 m². Sezon letni tuż przed nami. Zapraszamy do skorzystania z wiosennej promocji na zakup klimatyzatora marki Sinclair. Więcej informacji na naszych social mediach. Zapraszamy.